Czy znani są panu kandydaci, którzy ubiegają się?
Obecny Andrzej Czapski i Stefaniuk, tak? Przewodniczący Rady.
Według pana który kandydat byłby najlepszy na stanowisko prezydenta naszego miasta?
Obecny.
Dlaczego?
Bo myślę, że już sporo zrobił i w swoim stanowisku się sprawdził. Swoje wziął, co miał wziąć i raczej już nie będzie drugi raz.
Wszyscy jednakowi. Dziękuję.
Obojętnie, który się ubiega, to życzę im powodzenia. Niech wygra najlepszy.
Nie znam kandydatów, proszę panią.
Nie zna pan w ogóle?
<laughs> Nie znam. Starego znam, wie pani, <laughs> czyli poprzedniego. Dosyć dużo zrobił dla miasta. Wie pani, no uważam, że coraz to lepiej się żyje w tym mieście, wie pani. No. Także optowałbym za nim.
Jeżeli o mnie chodzi, to ja. Bez komentarza.
Ja też.
Do tej pory się nie orientowałem, kto jest kandydatem, także na razie nie wiem jeszcze, czy będę brał udział, czy na kogo będę głosował.
Czy to był Bierecki, to jest nie on na prezydenta kraju, a nie wiem, czy stąd. Wie pani, ostatnio przeczytałam w słowie, że nic się nie zmieniło, ci sami ciągle. Nic nowego.
A obecny prezydent?
Bardzo mi się podoba. Tyle włożył, tyle odbudował. Ukwiecił tą Białą. Ten skwer jest piękny, aż się chce tu chodzić. Podoba mi się prezydent Czapski.
Ja nie mam bardzo czasu.
Nie znam w ogóle.
Nie znam sytuacji, jak tam jest.
Ja tu w polityce to się naprawdę <laughs> nie filmuję, pan, ja nie jestem filmowy. Ale gdzie jest salon Orange może?
Niestety, ale nie udzielę żadnych informacji, kompletnie się tym nie interesuję.
Ktoś z PiSu. Wiadomo kto.
Dobrze. A dlaczego?
No czas na zmiany, na lepsze.
Znów pani do mnie! Też powinien być zniesiony Czapski. To nie jest prezydent. On nikomu nic nie załatwia, chyba że o, za pieniążki.
No, częściowo znani są. To zastanowię się dopiero w ostatniej chwili. No, muszę do końca zorientować się, jakie programy przedstawią i dopiero, przypuśćmy, na tydzień przed wyborami to zdecyduję się. Tak, teraz mi trudno powiedzieć. Ale mam już jednego kandydata, który mi odpowiada. No, ale mówię, na razie jeszcze zobaczę, jaki program przedstawię.
Bardzo przepraszam, ale jestem w trakcie pracy i śpieszy mi się.
Nie jestem tym zainteresowana.
Nic ja nie wiem na ten temat. Nie interesuje mnie to absolutnie. Widzę, co się dzieje w ogóle w kraju i u nas w Białej też tak samo, także nie interesuję się.
No, znam dwóch. No, mi się zdaje, że pan Dariusz Stefaniuk.
Dlaczego?
Młodość, energia.
Siły, bo trzeba dla tego miasta trzeba nowej krwi po prostu.
Nie wiem jeszcze. No chyba ten, co jest w tej chwili.
Dlaczego?
No bo przyzwyczajony już jestem. Już wiem, że coś zrobił i to dużo.
Czego miasta?
Na razie znam obecnego prezydenta Andrzeja Czapskiego, Stefaniuka Dariusza, Chodzińskiego Adama, jeszcze jakiś był, nie. Wiem, że jakiś z Platformy, ale nie bardzo. O, chyba Broniewicz, jak się nie mylę. Proszę Państwa, mówią, że PiS. A co to jest PiS? To jest Państwowa Inspekcja Sanitarna. Oni przywłaszczyli.
To ten, co jest prezydent.
Dlaczego?
Dlaczego zżyliśmy się z nimi? No i dobrze, powinien być.
Ten Jeszcze nie.
Jeszcze nie. To znaczy, no, obecny Czapski, Broniewicz chyba, wiem czy nie wiem.
A który z tych kandydatów byłby najlepszy na tym stanowisku?
Trudno mi powiedzieć. Gro ludzi mówi, że za Broniewiczem. Choć ja za to opcję, tak naprawdę to nie przepadam zbytnio.
Naszego miasta.
Ja dziękuję.
Tak, jedna osoba.
Tylko jedna, tak?
To znaczy ja na tej jednej osobie się skupiłam i resztę.
A zdradzi nam pani, kto to jest?
A chyba nie wolno. <laughs> Pan Stefaniuk.
A dlaczego?
Po prostu jego program mi odpowiada.